Witam serdecznie, nazywam się Adam Wardeński. Zapraszam na kolejną lekcję poświęconą dziennikarstwu telewizyjnemu. Dziś opowiem o pracy reportera w terenie. Jak ta praca powinna wyglądać? Jak powinna się układać współpraca na linii operator kamery, dziennikarz? Zapamiętaj sobie, operator kamery. Nigdy nie mów kamerzysta. Jak mu powiesz kamerzysta, to się obrazi i nie nagra ci fajnych zdjęć. A zdjęcia są kluczowe w tym wszystkim. Możesz napisać świetnego newsa, a jeżeli nie będziesz miał fajnych przebitek, czyli zdjęć, to ten news nie będzie się nadawał do wyemitowania w telewizji. O czym jeszcze będziemy mówili? Co to są setki, co to są przebitki, co to jest ekskluzyw i na czym polega human story. Wyjaśnijmy sobie te pojęcia. To są pojęcia, które się pojawiają bardzo często i powinieneś wiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. A więc zaczynamy. Najłatwiej będzie, jak opowiem, jak wygląda przeciętny dzień pracy reportera. Jak to wygląda? On jest uzależniony od tego, o której godzinie zaczynasz swoją pracę. Ale załóżmy, że zaczynasz o siódmej trzydzieści, a więc pojawiasz się pierwszy w redakcji. Jesteś o tej siódmej trzydzieści i co robisz? Jeszcze nikogo nie ma. Przede wszystkim obdzwaniasz wszystkie służby. A więc jeżeli pracujesz w telewizji lokalnej, ponieważ inaczej to wygląda w telewizji publicznej, w telewizji ogólnopolskiej, a jeszcze inaczej w telewizji lokalnej. A więc cały czas tutaj mówimy o telewizji lokalnej. Obdzwaniasz wszystkie służby. Co to znaczy te wszystkie służby? Policja, straż pożarna, M P K. Być może zdarzył się jakiś wypadek, jakiś konkretny, wielgachny korek jest tym spowodowany. Oprócz tego może się tak zdarzyło, że jakiś samochód zatarasował tory i tramwaj nie ma jak przejechać. Po to są te telefony do służb. Co jeszcze robisz? Sprawdzasz, co tam w gazetach słychać. Bierzesz stertę gazet, jedną, drugą, trzecią, sprawdzasz, jakie są newsy gazetowe, włączasz telewizję. Przede wszystkim nas interesują te telewizje informacyjne. Sprawdzasz, co tam jest na pasku napisane, bo tam jest zawsze taki pasek widoczny w tych telewizjach informacyjnych. Sprawdzasz depesze papowskie, a więc Polskiej Agencji Prasowej. Być może coś ważnego się w tym dniu ma wydarzyć i powinieneś to zrobić. Ale załóżmy, że masz pecha i, i, i nic, nic ci się nie rzuca w oczy. To jeszcze co możesz zrobić? Możesz sprawdzić redakcyjnego maila. Widzowie bardzo często lubią pisać na maile i żalić się telewizji, co tam ich boli, co tam im dolega. Możesz także sprawdzić automatyczną sekretarkę swojego telefonu albo także telefonu redakcyjnego. Tam także jest dużo ciekawych rzeczy. Ale załóżmy, że masz pecha i nic. Sprawdzasz wszystkie rzeczy i nic, nic. Same odgrzewane kotlety tak zwane, czyli materiały, które wałkowano tysiące razy. I nagle bingo! Dzwoni do ciebie kolega.
Będziesz miał, nie dość, że będziesz miał newsa, to będziesz miał jeszcze newsa exclusive, a więc takiego newsa, którego nikt inny nie ma. A co się wydarzyło temu mojemu koledze? Otóż wczoraj, dzień wcześniej, jechał na skrzyżowaniu i wymusił przed nim pierwszeństwo jakiś kierowca, to kolega instynktownie zatrąbił. A tamten, nie dość, że to była jego wina, wysiadł z samochodu, to pobił tego mojego kolegę i to na tyle skutecznie, że ten wylądował w szpitalu. A więc nie dość, że masz bardzo fajnego newsa, bardzo fajne human story, to jeszcze będziesz mógł komuś pomóc, temu swojemu koledze. Będziesz mógł pomóc policji, żeby znaleźć sprawcę tego zdarzenia, żeby przyspieszyć bieg wydarzeń. Więc takie newsy są bardzo, bardzo fajne do napisania, to są tak zwane samograjki. Hurra! Mamy więc newsa. Teraz możemy czekać z dumą na przyjście wydawcy, możemy jeszcze zerknąć na gazety, możemy jeszcze raz sprawdzić, co tam w tych telewizjach informacyjnych, ale już wiemy, co będziemy robić przez cały dzień, a więc możemy sobie plan dnia jakoś przygotować. I co się dzieje dalej, jeżeli przychodzi ten nasz wydawca? Wydawca to jest nasz szef, z którym rozmawiamy i obgadujemy plan działania. Co z nim robimy? Umawiamy setkowiczów. To są osoby, z którymi będziemy przeprowadzali wywiady. I to są, będą wywiady dłuższe, takie pięcio-, sześcio-, siedmiominutowe, a z tego wywiadu będziemy wybierali taki krótki fragment, dziesięcio-, dwunasto-, piętnastosekundowy i to będzie tak zwana setka, którą będziemy wykorzystywali w naszym newsie. A więc ustalamy, jakich setkowiczów moglibyśmy do tego materiału przygotować, kto dobrze by było, żeby nam się wypowiedział. Co jeszcze robimy? Obgadujemy sprawę z wydawcą, być może mogłaby się pojawić jakaś grafika w naszym materiale. Grafika także jest bardzo potrzebna. Jakie przebitki mogłyby się pojawić? Co to są te przebitki? Przebitki to są te zdjęcia, które nam operator kamery nagra. No i udało się. Wyjeżdżamy w teren. Ale zanim wyjedziemy w teren, spotykamy się jeszcze z operatorem kamery. I zanim on się nas zapyta, co dzisiaj będziemy robić, to my musimy mieć już przygotowany plan działania. Musimy mniej więcej godzinowo sobie to wszystko rozplanować. Ważna rzecz jeszcze taka, żeby sprawdzić tego operatora kamery, czy on wszystko nam zabrał. Czy jest dodatkowa bateria do kamery, czy są zapasowe baterie do mikrofonu bezprzewodowego. Co jeszcze? Czy ma łyżwę do statywu? Łyżwa to jest taki element, bez którego statyw jest całkowicie bezużyteczny, ponieważ kamerę nie można zainstalować na tym statywie. Bardzo często się tak zdarza, że to podczas drogi dopiero operatorowi kamery będziemy tłumaczyli, co będziemy grali, jakich przebitek od niego będziemy wymagać, co chcemy, żebyśmy nagrali najpierw, która setka jest setką taką kluczową, ważną dla nas. To wszystko obgadujemy w trakcie drogi, ponieważ operator kamery jest także kierowcą i, i wtedy sobie ten plan działania ustalamy.
No a teraz już efekt końcowy naszego materiału. Co widz mógł obejrzeć o godzinie osiemnastej? Jak ten nasz news wyglądał?
I otworzył drzwi i, nie wiem, kilkanaście razy na pewno mnie uderzył. W głowę, tu w kark, w szyję.
jedenastego grudnia Piotr Szelągowski jechał ulicą Szamarzewskiego. Wracał do domu z pracy. Ulica, którą jechał, była mocno zakorkowana. Nagle z prostopadłej ulicy Wawrzyniaka wyjechał samochód, mimo że kierowca powinien się zatrzymać. Pan Piotr zahamował, do wypadku nie doszło. Tymczasem mężczyzna, który wepchnął się przed auto pana Piotra, wysiadł i dotkliwie go pobił.
Wydaje mi się, że wyładował całą frustrację związaną ze staniem w korku na, na, na tak naprawdę Bogu ducha winnej osobie w postaci mnie, gdzie w zasadzie powinien być mi wdzięczny za to, że nie uderzyłem w jego samochód, kiedy to wymusił właśnie pierwszeństwo.
Pan Piotr z poważnymi obrażeniami ciała trafił do szpitala imienia Raszei. Na oddziale chirurgii urazowej leżał aż siedem dni.
Chory miał stłuczenie głowy, miał jakieś zawroty głowy, bóle głowy. Poza tym się uaktywniły inne choroby, które w przeszłości miał, dlatego trochę dłużej w szpitalu przebywał.
Nawet nie zdążyłem pomyśleć o tym, żeby zablokować drzwi czy cokolwiek.
Mimo że pan Piotr ze szpitala wyszedł pięć dni temu, nadal odczuwa skutki pobicia.
W zasadzie do tej pory boli mnie część szyjna karku, szyja. No bo pojawiły się też bóle głowy w tej chwili, no biorę ketonal, żeby po prostu jakoś zapobiec tem, temu, co raz mocniej, raz mniej mnie to ta głowa boli, no ale jednak pobolewa.
Świadkiem zdarzenia był mieszkaniec Jeżyc. Nie chce pokazywać swojej twarzy. Świadek i poszkodowany mieli dziś rozpoznać sprawcę zdarzenia.
Najłatwiej jest napisać na protokole nie rozpoznaję albo nie jestem pewien i sprawę zamknąć, nie? A przecież był to przejaw bandytyzmu ulicznego, no bandytyzmu dosłownie.
Obaj mężczyźni na komisariat mieli się zgłosić o dziesiątej. Przyszli kilka minut przed wyznaczoną godziną. Czekali ponad godzinę. Dopiero po jedenastej znaleziono dla nich czas. Policja ma problemy z ustaleniem sprawcy pobicia.
Ponieważ e, numery rejestracyjne, jak i również osoba, która prawdopodobnie tamtego dnia przebywała w Poznaniu, pochodzi z innej części kraju. Dlatego też no, te kilka dni jest nam potrzebnych na dokładne ściągnięcie tej osoby tutaj do Poznania i prowadzenie dalszych czynności.
Od tego zdarzenia pan Piotr, jeżdżąc samochodem, zamyka się od środka. Od pobicia Piotra minęło już jedenaście dni. Mimo tablic rejestracyjnych świadków zdarzenia wygląda na to, że sprawa zostanie umorzona. Adam Wardeński, Puls Dnia.
No i teraz sobie krótko podsumujmy tego newsa. Co udało się zrobić? Jest dramaturgia, są emocje, czyli bardzo fajnie. News jest krótki, dwuipółminutowy, setki są krótkie, To też trzeba liczyć na plus. Co jeszcze? Mamy świadka zdarzenia. Z tym świadkiem zdarzenia to było tak, że staliśmy pod komisariatem policji, nagrywaliśmy setkę, czyli ten krótki wywiad z, z naszym bohaterem i w tym czasie wychodził świadek zdarzenia. I ten świadek zdarzenia powiedział, że on się do kamery nie będzie wypowiadał. Nasz operator zrobił kamerę w dół i on zaczął opowiadać gorączkowo, co tam się wydarzyło. I mieliśmy to nagranie. Później udało nam się nakłonić tego świadka, żeby jednak tą setkę, żebyśmy mogli ją wyemitować w telewizji. Jest stand-uper. Co to jest ten stand-uper? To jest podsumowanie naszego materiału, a więc to moje mądrzenie się na koniec newsa. To też trzeba liczyć, że to jeżeli coś takiego się uda nagrać, no to zawsze w redakcji się cieszą, że mamy stand-upa nagranego. Co się nie udało zrobić w tym materiale? Nie udało się nadać temu materiałowi szerszego kontekstu. A więc y, moglibyśmy zrobić ten materiał, y, ile, zapytać policję, ile jest takich wybryków chuligańskich w ciągu roku i y, ten materiał mógłby być wyemitowany w tym momencie w jakiejś telewizji y, ogólnopolskiej. A tak to był typowo materiał pod widza takiego lokalnego. Co jeszcze się nie udało? Nie nagraliśmy setki z policją, to znaczy jest policja, ale jest telefon nagrany. Telefon, no zawsze lepiej telefon mieć niż, niż w ogóle nic nie mieć, ale jakoś tak się zdarzyło, że nie mogliśmy nagrać setki twarzą w twarz z policją i mamy tylko nagranie telefoniczne. Co się jeszcze nie udało? Słaba grafika. Zawsze lepsza, słabsza grafika niż żadna grafika. Ale trzeba przyznać, że ta grafika, czyli te, to skrzyżowanie i te dwa samochody jadące, no jest naprawdę bardzo, bardzo słaba. Muszę powiedzieć tutaj na swoje usprawiedliwienie, że grafik miał tylko pięć minut na zrobienie tej grafiki, a więc no nie miał zbyt dużo czasu. Co jeszcze nie wypaliło? Otóż przebitki są słabe, czyli te zdjęcia, które mi operator nagrał. Tak się złożyło, że wtedy padał deszcz, padał śnieg, no i te przebitki są takie, no, no są, bo są, ale, ale nie są najlepsze. To tyle, jeśli chodzi o tą dzisiejszą lekcję. Mam nadzieję, że odsłoniłem kulisy pracy reportera w terenie. O czym będziemy mówili w kolejnej lekcji? Jak się pisze newsa? To będzie bardzo, bardzo ważna lekcja. Jak się pisze newsa? Co to jest rytm w newsie? Co to jest off? Co to jest biała? Co to jest forszpan? O tym wszystkim będziemy mówili w kolejnej lekcji. Ja już na nią serdecznie zapraszam. Dzisiaj to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Adam Wardeński. Cześć!